Sobota, 27 grudnia. Decyzja na wzrost. Pierwsza kwadra to moment, kiedy nasiono nowiu przebija ziemię. I nie po to, by już kwitnąć, ale by zobowiązać się do wzrostu. Barani księżyc daje odwagę rozpoczęcia, a kwinkunks Jowisza w retrogradacji do Merkurego uczy proporcji między szeroką opowieścią a codziennym faktem. Dzisiaj słowa mają służyć ruchowi, nie go zastępować. Kwadratura Ceres do Słońca przypomina, że wizja bez opieki nad ciałem, czasem i budżetem, wypala się jak zbyt cienka świeca. Dlatego wybierz jedno wykonalne tak i jedno spokojne nie teraz, a zobaczysz, jak wiele napięcia opadnie z twoich ramion. Niech twoje działanie będzie jak pierwszy krok na nowym szlaku. Może być nieśmiały, ale pewny, skierowany we właściwą stronę, w stronę twojej własnej prawdy.